Witamy, już tutaj sobota, kończymy dzień, zaczynamy święta. Oczywiście tutaj już dział IT stanął na wysokości zadania i zrobił piękną grafikę, za co bardzo dziękuję, z życzeniami na święta Wielkiej Nocy. Ja oczywiście też dołączam się do tych życzeń, jak w imieniu całego Husator Team, oczywiście serwis, Kuba, mój wspólnik, moi pracownicy, którzy już praktycznie mają wolne. Wszyscy Wam składamy oczywiście życzenia z okazji świąt Wielkiej Nocy. Przede wszystkim, żeby było spokojnie, żeby było zdrowie. No i to jest najważniejsze. My bardzo dziękujemy, że nas tak licznie odwiedzacie. Mam nadzieję, że po świętach będzie Was jeszcze więcej. Oczywiście zregenerujemy siły, przygotujemy dla Was wiele ciekawych atrakcji, ciekawych promocji, ciekawych rozwiązań, które rzeczywiście będą takie namacalne i będziecie mogli z tego korzystać. Jeszcze raz w imieniu całego Husator Team życzymy Wam, czego sobie wymarzycie, a pewnie każdy marzy o spokoju i o zdrowiu. I oczywiście naszych subskrybentów, osoby na Facebooku i oczywiście osoby na Instagramie. Pozdrawiamy serdecznie, do zobaczenia po świętach. Cześć!